Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty. Sponsorem programu jest Centrum Handlowe Millennium Hall. Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, na rynku od dwudziestu lat.
Witamy w magazynie Bez hamulców. Koniec sezonu to początek remontów. Dziś przyglądamy się prowadzonym i planowanym pracom na rzeszowskim stadionie. Jak zawsze wybierzemy najciekawsze informacje ze Speedwayem w roli głównej. Pożegnamy Bombera, któremu dzika karta i nowe przepisy uniemożliwiły starty w Rzeszowie. I przypomnimy pojedynek Polska kontra reszta świata. Po wschodniej stronie miejskiego stadionu prace związane z budową nowej trybuny idą pełną parą i z dnia na dzień budowla zaczyna nabierać kształtów. Powstanie tu między innymi cztery tysiące siedemset zadaszonych miejsc dla kibiców. Tymczasem warunki panujące po drugiej stronie toru już dawno przestały spełniać jakiekolwiek normy. Stąd decyzja władz miasta o remoncie również tej części stadionu przy Hetmańskiej.
Przetarg został już ogłoszony. Lada dzień, to znaczy dokładnie dwudziestego października będzie otwarcie ofert. Potem oczywiście sprawdzenie tego wszystkiego, podpisanie umowy ze zwycięzcą przetargu. Przetarg zakłada, że przede wszystkim zostaną wyremontowane wszystkie przejścia betonowe, czyli te, które prowadzą z korony na sam dół, jak również te, które znajdują się między, między krzesełkami. Oczywiście wszystkie te elementy betonowe, które też przytrzymują krzesełka, też będą, będą zmieniane. Prawdopodobnie będą też troszeczkę obniżane, żeby, żeby no komfort siedzenia był znacznie lepszy. Oczywiście będą też nowe krzesełka, bo oprócz tej części, która, która jest już okrzesełkowana, zarówno ten łuk, jak i ten, no będzie to wszystko wymienione, czyli, czyli te ławki, no, które są dosyć nieestetyczne, będą zamienione na krzesełka. Mm, oczywiście wszystkie sektory będą Dokładnie ponumerowane, każde siedzenie będzie mieć też, też swój numerek. Oprócz tego odnowione zostaną wszystkie te elementy metalowe, czyli zarówno ten płot odgradzający trybunę od, od yy, bieżni, jak i również te wszystkie elementy które, metalowe, które yy, przychodzą wzdłuż yy, tutaj prowadzące yy, z korony na dół, jak i, jak i, jak i całe tamte yy, ogrodzenia przy, przy krzesełkach. Także to, to zostanie wszystko odnowione. Yy, Termin realizacji całej tej inwestycji jest przewidziany na zakończenie, jest przewidziane na koniec marca. Czyli wszystko, wszystko tak chcemy zgrać, żeby zarówno ta trybuna zachodnia, jak i, jak i nowa trybuna, która, która w tej chwili jest budowana, zostały oddane do użytku właśnie na koniec marca przyszłego roku. Na ten zakres jest to, jest to, jest to pierwszy przetarg. Także mamy nadzieję, że, że, że pójdzie to wszystko bezboleśnie i uda się umowę podpisać w miarę szybko.
Według władz miasta decyzja o remoncie trybuny nie oznacza rezygnacji z planów dalszej rozbudowy stadionu, ale na nią na razie nie ma pieniędzy. Koszt prac przy zachodniej trybunie szacowany jest na milion złotych. Koszt budowy tej po wschodniej stronie toru to już ponad trzydzieści dwa miliony złotych. Do tej pory zakończono tam prace związane z wbiciem siedmiuset osiemdziesięciu betonowych pali w podłoże, wykonaniem fundamentów i nowych instalacji wodno-kanalizacyjnej, elektrycznej czy deszczowej. Teraz można obserwować kolejne etapy wznoszenia konstrukcji żelbetowej pierwszego i drugiego poziomu trybuny. Te prace mają się zakończyć do połowy listopada, tak by w zimie można było montować metalową konstrukcję dachu i krzesełka. Sama konstrukcja zadaszenia ma ważyć blisko osiemset ton i jej montaż potrwa około trzech miesięcy. Oprócz trybuny powstanie tu również dodatkowy wjazd na teren stadionu, parking i nowe boiska treningowe. Po wprowadzeniu nowych przepisów przez spółkę zarządzającą Ekstraligą padła propozycja zorganizowania również lokautu, czyli zawieszenia rozgrywek na czas ustalenia nowych stawek finansowych z gwiazdami polskiej ligi. Młodzieżowiec drużyny Tauron Azoty Tarnów Tadeusz Kostro uczestniczył w wypadku samochodowym. Do zdarzenia doszło w drodze do Szczecina. W wypadku zginął brat Tadeusza, a on sam przebywa w szpitalu pod opieką lekarzy. W ostatnich wyborach parlamentarnych prezes Stelmet Falubazu Zielona Góra Robert Dowhan uzyskał mandat senatora. Nowo wybrany parlamentarzysta zapowiada, że nie zrezygnuje przez to z pracy w klubie. Jak informuje Daily Echo, są plany utworzenia żużlowej Ligi Mistrzów. Miałaby ona skupiać po dwa najlepsze zespoły z Polski, Szwecji, Danii i Wielkiej Brytanii.
W naszym cyklu ze starego projektora dzisiaj film Bogusława Lindy z dwutysięcznego roku pod tytułem Sezon na leszcza. W obrazie tym pojawia się Speedway, choć trzeba przyznać tylko jedynie w roli ozdobnika. Film opowiada historię młodych ludzi, którzy w niekonwencjonalny, nieakceptowany społecznie sposób chcą zdobyć pieniądze na podróż życia. Dążą do realizacji swoich planów dość bezwzględnie, ale jest coś, co ich zatrzyma. Warto się wpatrzeć w pokazywane zawody, bowiem na torze walczą między innymi znany ze startów w P G E Marma Rzeszów Rafał Okoniewski, Robert Sawina i Piotr Paluch. Zdjęcia do filmu nakręcono podczas zawodów wrocławian z Gorzowem. W ubiegłą środę poznaliśmy czterech żużlowców, którzy otrzymali dzikie karty od firmy B S I, organizatorów przyszłorocznego cyklu Grand Prix. Jednym z nich jest obcokrajowiec P G E Marmy Rzeszów Anglik Chris Bomber Harris. Wygląda na to, że wciąż mam jeszcze dużo do zrobienia i wciąż mam nadzieję, że w każdym następnym Grand Prix będzie lepiej. Chciałbym chociaż załapać się do górnej piątki, ale to wciąż marzenia. Udział w przyszłorocznym cyklu Grand Prix naszego żużlowca oznacza, że zawodnik ten będzie musiał pożegnać się z rzeszowską drużyną, której barw bronił przez ostatnie dwa sezony. Związane jest to z nowym regulaminem, który ma obowiązywać od przyszłego roku, a według którego każda drużyna Speedway Ekstraligi w składzie na mecz może posiadać tylko jednego zawodnika z cyklu Grand Prix. A przypomnijmy, że ważny kontrakt z P G E Marmą ma inny z uczestników Grand Prix, Australijczyk Jason Crump. Ci, którzy lubią widowiskowy styl jazdy Anglika, mają jeszcze nadzieję na zmiany w regulaminie Ekstraligi, no bo przecież nie takie rzeczy już polski Speedway widział. Na razie jednak Bomber musi pożegnać się z rzeszowską drużyną. Oto pełna lista startowa Grand Prix dwa tysiące dwanaście. I jeszcze terminarz imprez.
Co do tego meczu na toruńskiej Motoarenie wszyscy są zgodni. To było wyjątkowo udane żużlowe widowisko. Ale nie mogło być inaczej, skoro drużyna Polski zmierzyła się z ekipą reszty świata, w której wystąpili indywidualny mistrz świata Greg Hancock, wicemistrz, czyli Andreas Jonsson, a także Nicki Pedersen, Antonio Lindbäck, Chris Holder oraz juniorzy Martin Vaculik i Darcy Ward. Barw naszego kraju bronili natomiast Tomasz Gollob, Adrian Miedziński, Piotr Protasiewicz, Janusz Kołodziej, Jarosław Hampel, Maciej Janowski i Przemysław Pawlicki. Rywale Polaków rozpoczęli od pecha. Na starcie pierwszego biegu w taśmę wjechał Martin Vaculik, a Darcy Ward nie dał rady dogonić Przemysława Pawlickiego i Macieja Janowskiego, więc wyścig zakończył się wynikiem pięć do jednego dla Polski. Straty obcokrajowcom udało się odrobić dopiero po piątym wyścigu, ale nie na długo, bo w kolejnej gonitwie Jarosław Hampel pokonał Andreasa Jonssona, a Przemysław Pawlicki okazał się szybszy od Antonio Lindbäcka. Następna odsłona również należała do Polaków, którzy tym razem dowieźli do metu podwójne zwycięstwo i ich przewaga wzrosła do sześciu punktów. Zastosowana przez zespół reszty świata rezerwa taktyczna niewiele dała, bo jadący za Antonio Lindbäcka Darcy Ward został pokonany przez Tomasza Golloba, a Andreas Jonsson przyjechał ostatni za Adrianem Miedzińskim i gospodarze powiększyli swoją przewagę do ośmiu oczek. Dopiero Chris Holder, jadący jako joker, odrobił nieco straty, ale mimo to przed biegami nominowanymi na tablicy widniał wynik czterdzieści dwa do trzydziestu siedmiu dla Polski. Remis w pierwszym biegu nominowanym zagwarantował naszej reprezentacji wygraną, a zawodnicy reszty świata zdołali jeszcze rzutem na taśmę zmniejszyć rozmiar porażki do trzech punktów i mecz zakończył się wynikiem czterdzieści siedem do czterdziestu czterech. Występy w najlepszej światowej lidze Speedwaya oznaczają wyjątkowe emocje, ale i wyjątkowe koszty. Nikt oficjalnie nie chce mówić o konkretnych kwotach, ale wiadomo, że budżety drużyn liczone są w milionach złotych. Po zakończeniu sezonu rozpoczynają się żmudne negocjacje władz klubowych ze sponsorami. Postanowiliśmy sprawdzić, jak w przyszłym roku będą wyglądały finanse rzeszowskiej drużyny.
Myślę, że takim budżetem, który funkcjonuje w Ekstralidze, to jest około ośmiu milionów złotych. Oczywiście są kluby, które mają niższe i są kluby, które mają wyższe budżety. I tak jak tu już zostało powiedziane, nie tylko są to gaże zawodników, ale również obsługa zawodów, techniczna, utrzymanie stadionu i wszelkie koszty związane z prowadzeniem rozgrywek, sędziowie, osoby techniczne. Szereg elementów składa się właśnie kosztowych na tego typu budżet. Staramy się po prostu mierzyć siły na zamiary. Nie renegocjujemy kontraktów, my nie obiecujemy i myślę, że jeżeli Te zmiany w regulaminie zafunkcjonują, czyli jeden zawodnik z cyklu Grand Prix i taki spłaszczony K S M pozwoli na to, żeby wyrównać poziom sportowy drużyn i tym samym jakby te żądania zawodników były na realnym poziomie. Trzeba dużo sponsorów, te rozmowy nigdy nie są łatwe, ponieważ no, każdy zastanawia się, jak wydać pieniążki, to jest rzeczą naturalną. Dla mnie, co mogę podać na przykładzie naszej firmy, bardzo ważny jest sponsoring sportowy, bo przynosi on wymierne korzyści i tutaj jeżeli chodzi o właśnie ekspozycję medialną, co jest takim dość ważnym parametrem, to naprawdę są tutaj bardzo dobre wyniki i potrafi to być kilkakrotnie wyższa ekspozycja medialna od zainwestowanych pieniędzy. Także bardzo namawiam te firmy, które jeszcze się wahają, żeby skorzystały z oferty.
Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty. Sponsorem programu jest Centrum Handlowe Millennium Hall. Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, na rynku od dwudziestu lat.